Cześć, z tej strony Sebastian z Motocontrolera. Miło Was ponownie widzieć na naszym kanale. Dzisiaj siedzę w Volkswagenie Passacie, czyli takiej klasyce gatunku można powiedzieć, ale także właśnie Volkswagena chciałbym Wam pokazać dzisiaj. Co to mamy dokładnie za pojazd? Cóż to za ciekawy egzemplarz? Jest to Volkswagen Caddy, czyli można powiedzieć samochód typowo zadaniowy, użytkowy. Co mamy więcej o naszym samochodzie, jeżeli chodzi o ogłoszenie, co, co nam deklaruje sprzedający, w tym przypadku komis? Mamy do czynienia z rocznikiem dwa tysiące dziesięć, z silnikiem jeden dziewięć T D I sto pięć koni, o kodzie B L S dokładnie, czyli taki można powiedzieć dość znany silnik, także jeżeli chodzi o jego serwisowane i pewne jego kwestie napraw. Nasz B L S, można powiedzieć, według ogłoszenia posiada przebieg dwieście piętnaście tysięcy kilometrów w samochodzie z rocznika dwa tysiące dziesięć. Dodatkowo odpowiem, że jest wystawiony za dwadzieścia pięć tysięcy sześćset złotych. Czy jest to realne? My tu mówimy jeszcze o egzemplarzu niezarejestrowanym w Polsce i sprowadzonym z Niemiec. Także niektórzy już na pewno mają taki delikatny uśmieszek, ale nie dzielmy skóry na niedźwiedziu. Zobaczymy, czy ten egzemplarz jakoś się wyróżni pozytywnie. Możemy działać. Przy, przyjedziemy do sprzedającego. Tu akurat dosyć szybko zostały omówione oględziny. No, w gwoli uzupełnienia mówimy o pakiecie kompleks, czyli sprawdzenie e, zarówno, bym powiedział, organoleptyczne e, z zewnątrz, wewnątrz, jak i na stacji diagnostycznej od spodu, tyle że bez diagnostyki komputerowej.
Jesteś w trakcie zmiany auta? Sprawdź auto przed kupnem z Motocontrolerem. W efekcie otrzymasz szczegółowy raport z informacją kupować czy nie kupować.
Po umówieniu się przyjeżdżamy na miejsce i co widzimy? Po krótkiej takiej rozmowie oczywiście e, zapewnienie, że samochód jest w doskonałym stanie technicznym i nie posiada żadnych poważnych napraw blacharskich. No to konfrontujemy to z rzeczywistością. Podchodzę do samochodu, żeby sprawdzić go z zewnątrz i co widzę? No jeszcze bez przy, przed przełożeniem czujnika poziomu lakieru widać było, że mamy tu do, do czynienia z egzemplarzem po kolizji w przód. Mierzymy no, zasadniczo cały przód samochodu, czyli maska, yy, zderzak yy, przedni, wiadomo, tutaj bez yy, czujnika lakieru, tylko organoleptycznie. Obydwa błotniki przednie były lakierowane i tam, gdzie niegdzie widać w załamaniach wnęka, że ten lakier łuszczy się i delikatnie tak odpada, więc zasadniczo troszeczkę można było się lepiej postarać pod tym względem, ale nie ma na tym samochodzie szpachli. To jest akurat budujące, można powiedzieć, bo jednak mamy tutaj do czynienia z samochodem dwunastoletnim, więc gdzieniegdzie często się zdarza, że ma jakąś tam szpachlę na sobie, tutaj nie ma jej wcale. Także pod odczyty czujnika lakieru na niczego takiego nie wskazują. Aczkolwiek właśnie, tak wspominam, cały przód lakierowany i jeszcze błotnik czy powiedzmy kawałek ścianki prawej tylnej, ale to zasadniczo jest wszystko. No wiadomo, tak jak wspominałem, są ślady łuszczenia się lakieru i różnice w odcieniu, ale można gdzieś to uznać za egzemplarz taki przyzwoity mimo wszystko pod tym względem. Standardowa ilość rys użytkowych. Aczkolwiek to już zdradza takie powątpiewanie, że jest to dwieście piętnaście tysięcy kilometrów przebiegu, takiego deklarowanego zdecydowanie niskiego jak na swój przebieg i wykorzystywanie. No ale nie ma tutaj co zakładać najgorszego. Jedziemy dalej. Sprawdzamy go wewnątrz. No i właśnie tu też powątpiewamy. Powątpiewamy tak naprawdę w tę realność tego przebiegu, bo widać, że co prawda przebieg wnętrze nie jest zniszczone, to trzeba oddać. Akurat powiedzmy te elementy plastikowe, wszelkiego rodzaju tapicerka, no dosyć prosta, więc ona się jakby opiera wszelkiego rodzaju zniszczeniem, aczkolwiek tutaj odczuwać można jak najbardziej, patrząc na wytarte siedzenia koło kierownicy, że do dwustu piętnastu tysięcy ten samochód nie ma. Nie wygląda, żeby miało gdzieś tam powyżej pół miliona kilometrów, no aczkolwiek spokojnie można założyć, że tutaj tak trzysta czterysta przynajmniej ma najechane. Aczkolwiek jeżeli chodzi o sprawność, nie jest źle, aczkolwiek tutaj jest jeden feler. Nie mamy sprawnego układu klimatyzacji i jakby po odpaleniu silnika czuć, że, czy nawet słychać po prostu, że czynnika nie ma, jest po prostu rozszczelniony układ, jest takie charakterystyczne syczenie z okolic maski, więc i oczywiście klimatyzacja nie chłodzi. No więc właśnie, otwieramy maskę i to jest dalszy ciąg ciekawostek, ponieważ sprawdziłem, upewniłem się w kwestii organoleptycznego diagnostyki układu klimatyzacji. Przewody, wszystkie przewody aluminiowe są ciepłe, tak więc po prostu czynnika tu nie ma. Co diagnozujemy dalej? Jeżeli chodzi o kwestię wypadkowości z przodu, no właśnie, to jest samochód powypadkowy. Widać wyraźnie między lewą podłużnicą a prawą bardzo duże różnice odcieniu lakieru. Wskazuje na naprawę prawej podłużnicy jak rozległą, to już dokładniej sprawdziłem od spodu. Jeżeli chodzi o inne kwestie użytkowe, niestety wyciek na złączeniu głowicy i bloku, więc tak naprawdę, żeby odkryć przyczynę, do zrzucenia głowica, sprawdzenie, czy nie ma gdzieś pękniętej uszczelki pod głowicą lub ewentualnie niepoprawnie splanowanej głowicy i jest powiedzmy gdzieś zapocenie, wyciekanie oleju przez kanały na złączeniu głowicy i bloku. Więc zasadniczo mamy już parę takich dużych problemów. No więc co nam pozostało? Przejechać się samochodem i sprawdzić go od spodu, bo tutaj trzeba wyjaśnić pewne kwestie. Co też czynimy? Odpalamy z naszego Volkswagena jeszcze raz, żeby sprawdzić po zgaszeniu, żeby sprawdzić stan sprzęgła. Wszystko jest zasadniczo pod tym względem w porządku. Silnik odpalił także w porządku. Zimny był, także nie mamy tutaj y, jakichś powiedzmy podejrzeń co do Kwestii działania układu wtryskowego, układu rozruchu i tak dalej. Jedziemy samochodem, też się zachowuje przyzwoicie, nie ściąga, nie ma, nie ma stuków w zawieszeniu, hamuje poprawnie, opony huczą, ale to z tego względu, że mamy tutaj rocznik dwa tysiące szesnasty opon i to są zimowe egzemplarze użytkowane w lato, gdzie widać po prostu już pewne oznaki zmuszałej gumy, także zasadniczo te opony maksymalnie jedna zima, aczkolwiek ja bym tu się już pokusił po prostu o ich wymianę, z tego względu, że to też są opony z niższej półki. No, ale jakby tutaj pod względem jezdnym jest całkiem dobrze. Wjeżdżamy na stację diagnostyczną, żeby sprawdzić go od spodu. No i co widzimy? No widzimy <laughs> niestety niefachowo wykonaną naprawę blacharską podłużnicy. Prawy przód została ona po prostu wyprostowana. Trzeba powiedzieć to głośno i wyraźnie, wyprostowana byle jak. Bo można zobaczyć na tym zdjęciu właśnie, że ta podłużnica jest po prostu nie do końca wyprostowana. Czyli powiedzmy musiał samochód mieć dużą kolizję w przód, musiał tą podłużnicę mocno pogiąć albo po prostu wręcz zawinąć. Tyle, ile się dało, to wyprostowano, żeby samochód poskładać. A reszta, że tak powiem, nie, nie interesowała już chyba blacharza i, że tak powiem, sprzedającego. No i tak zrobiono to po prostu byle jak, żeby poskładać. I do, do sprzedaży, do sprzedaży niestety. Jeżeli chodzi o inne wycieki, no tutaj mamy też do wymiany uszczelniacz na półosi. Nie jest to jakoś wybitnie droga sprawa w takim Volkswagenie, więc to, to jeszcze ujdzie, ale niestety tak, tak niefachowa naprawa blacharska przodu, no przekreśla ten samochód, no trzeba tutaj sobie powiedzieć jasno. Wracamy, że tak powiem, na miejsce, powracamy na komis. No tutaj jakby sprzedający też powiedział, że nie ma zasadniczo żadnych dokumentów z tego samochodu według jego, można powiedzieć, takiej relacji, ponieważ zarzekał się, że to było kupione od osoby prywatnej, że po prostu samochód był użytkowany po, poza A S O w, w ogóle i jakby tutaj nie ma żadnych rachunków. No z racji tego, że mówimy tu o dosyć popularnym i prostym samochodzie, po prostu był wykonywany po swojemu, można powiedzieć, być może nawet własnymi rękoma, poza licencyjnymi warsztatami.
Bezwypadkowe? Jasne. Stworzyliśmy narzędzie Historia szkód pojazdu po V I N, gdzie za darmo możesz sprawdzić, czy auto miało jakąś szkodę. Płacisz tylko wtedy, kiedy chcesz otrzymać szczegółowy raport.
No więc moi drodzy, tak już na sam koniec, można powiedzieć <laughs> dosyć, dosyć szybkich oględzin. Jak ten samochód ocenić? Czy można go ocenić jak na wskroś jakkolwiek pozytywnie? No nie. Zdecydowanie nie jestem w stanie tego zrobić, ponieważ jest to egzemplarz, który jest w przyszłości będzie stanowił po prostu skarbonkę bez dna, gdzie na dzień dobry musimy już tak naprawdę zdjąć głowicę i wykonać większą naprawę silnika. Egzemplarz powypadkowy, wyprostowany, naprawiony po prostu słabo, jeżeli chodzi o tą kolizję w przód. Bez jakiejś dokumentacji serwisowej, bez jakiegoś punktu zaczepienia, co mógłby wskazywać, że, no, że ten przebieg nie jest yy, modyfikowany. No, tak jak powiedziałem, no troszeczkę jednak tutaj zabrakło takiej wisienki na torcie typu diagnostyki komputerowej, no ale to jakby decyzja naszego klienta. Ale myślę, że tutaj jakby nie jest, nawet bez diagnostyki komputerowej, ocena jest zbyt oczywista, dowody powypadkowości i usterek technicznych są po prostu zbyt duże, by ten samochód polecić, więc tak naprawdę niestety ten Caddy nie będzie bohaterem pozytywnym tego odcinka. A co wy sądzicie o tego typu samochodach? Czy jest to dla was typowy, typowy egzemplarz, można powiedzieć, rzucony na handel? Czy tak ma wyglądać nasz rynek samochodów używanych? Wypowiedzcie się w tym temacie, z chęcią poznam wasze zdanie. A tymczasem was pozdrawiam i widzimy się już niedługo.